Siemanko mordeczki moje kochane, to ja, wasz ukochany youtuber. Dzisiaj wyjątkowo w Tube Life. Zaproponował to mój kolega z klasy tą grę, więc zaczynajmy. <clears throat> Test. Aha, muszę włączyć internet, no to fajnie. Czek- poczekamy, aż internet mi załapie, no. <clears throat> To jest e, gra po prostu o mnie. Nazwijmy to, nazwijmy to Pogromcy Live. No. Halo. Pogromcy Live. Czemu pogromcy? Taki nick sobie ustawiłem. Czemu live? Bo życie. Dobra. Nagramy pierwszą grę. Roz, rozpocznijmy nową serię. Saper. Gramy w sapera. Nagrywamy na jedynce. Nagrywamy, nagrywamy, nagrywamy. No i reklama ogląda. No dobra, wracam po tej dwurocznej reklamie. Jest montowanie i publikacja. Ojej, to są wyświetlenia, to są hajsy zarobione, z tego to są komentarze i łapki. Jej, jedna łapka, ale chyba w dół. Prawie dwadzieścia. Opublikowano. Proste gry. Zagrajmy w Saper jeden. Szału nie ma. Nagrywamy sapera. Dalej nagrywamy moje saperka. Co tam, wysadzamy jakieś miny? To znaczy, nie miny, kurde, jak, jak się grało w sapera. A no, to, to, to jest to. Mam nadzieję, że więcej będzie wyświetleń. Po tym filmie chyba będzie mniej właśnie wyświetleń. Tak, mniej. No i reklama, standard. Witam. Już po przerwie opublikowano jedenaście wyświetleń. Brak energii. Muszę iść spać. Kurde. Idziemy spać. Koniec dnia. Nagrywane gry, nagrywane filmy, nagrywane live'y, opłaty, czynsz. Dobra, siema, to znowu ja, nagrywam sapera. Sprawdzamy pola. Cyk, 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 cyk. Tutaj jest mina, no dobra, to tutaj otwieramy. Nie no, śmieję się. <laughs> Udaję coś tam, że, że tam gadam coś w saperze. Ten odcinek będzie bardzo, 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 bardzo długi.
No i z reklamami oczywiście. Sapera piętnaście wyświetleń. Saper chyba najlepszego dnia, najlepszy był pierwszy odcinek. Dalej. A możemy nagrywać... Nie. Tej chcę koszt... Co? Ile? Nagrywamy proste vlogi. Dobra. Teraz nagraj film. Prosty vlog. O sycylijskim austracie. Proste vlogi. <clears throat> Mam nadzieję, że ten vlog, vlog będzie palce lizać. <clears throat> Bo już straciłem pieniądze, a mam tylko dziesięciu subskrybentów. Dużo. Jak na reklamę. No witam, znowu publikacja. Lepiej będzie niż ten film. Proste vlogi. O różowy, o różowym YouTubie. Jeszcze nagrywam pogrom. Brak energii. Ej, a mógłbym kupić jedzenie. Zupa. Nie masz energii wystarczającego dnia. Jedziu. Nie, bym prawie wyczyścił listę. Koniec dnia drugiego. Czynsz jeden. Mogę zmienić awatar za złoty. Za reklamę. No. <clears throat> Dzwoneczek. Nie mam żadnych powiadomień. Dobra, gramy w supera. Chyba no tak na piątym odcinku skończymy super. Supera i zaczniemy Murio. <clears throat>
A czy musisz dyskutować?
Jestem, o, <clears throat> jestem oczywiście, babcia się wpakowała na film, filmua. No. Jak nie będzie więcej niż szesnaście, to kończymy w tym następnym odcinku. Dobra. Nagrywaj filmy. Proste vlogi.
O gargantuicznym astronaucie i o pięknej reklamie. No, nagrywanie, montowanie. Hmm. Hmm. piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, jej. Jej, polecenie użytkownik Skine. Polubił mój kanał. <clears throat> Dobra. To praktycznie co? Dwa vlogi naraz. Na dzień nagrywam. A, już mam następny poziom, więc chyba mogę nagrywanie tagów. Gry retro. Hmm, z powrotem wróciłem. Chyba nagrywamy Minecrafta. Filmiki, gry. Stop. Nagraj. Ostatni odcinek. Odcinek z supera. No będzie bardzo <clears throat> długi, bo będę musiał zmontować takie końce, wszystko.
Tylko jak będzie Brother, proszę mi nie dyskutować.
Hmm. <laughs> Oczywiście. Ostatni odcinek najwięcej tych wyświetleń. Trzech sub subskrybentów mi weszło. czterdzieści wyświetleń. Retro. Gry jednoosobowe. Half-Life, LOL, Warcraft, Minecraft. Ile Minecraft kosztuje? No. Angry Bots. It's Tower. Mario. Angry Bots. Kupujemy. Na jedyneczkę. Pierwszy odcinek z Angry Bots, a nie szósty. Kłamczuchy.
Pierwszy odcinek. Siema, cześć, to ja, Pogromcy Live. I T P I T D. O, kolejne. Kolejne trzy. A nie, w sensie, że mam <clears throat> trzeci poziom? trzydzieści dziewięć wyświetleń. Piję jedynko, stek, napoje, woda, deser, głód i poczekaj. Czyli co? Teraz koniec dnia. Nie zarabiam z filmów nic. Nagraj film, prosty vlog, czyli że tak naprawdę wychodzę na zero. Beko, o epickim bekonie. O, e, o epickim begonie. Tak, włączyłem sobie Minecraft, ale on jest zablokowany. Bo najpierw w retro będę musiał gry zainwestować. Nie wiem, tyle w ogóle myślenia, że nagrywanie tagów, codzienne vlogi. Codzienne vlogi. Nagrywamy teraz Angry Bots. Dawaj następny. No dobra. Chyba Angry Botsy skończą nawet ten odcinek. Skończą? Nie wiem. Na pewno wiem, której osobie się spodoba ta gra. Mojemu koledze, który mi ją zaproponował sam. Ma jeszcze cztery wyświetlenia, jeden komentarz. Co to za ruina? Ha, bo gramy w Angry Bots. Rozumiem, co to za ruina. Fajne. Koniec na piątego opłaty. Złotówka za czynsz. No. I co, coś mogę kupić? Nie mogę kupić. Nie mam jednego punkta. Czyli co? Nagrywanie filmów, codzienne vlogi. Mm. Pogromcy Z I A D A N A L S N I K na R A Z. Okay. Pogromcy zjada naleśnik na raz. Pogromcy zjada naleśnik na raz. No. <clears throat> I zobaczymy, ile ten odcinek pod koniec serii wyjdzie. Ile będzie wyświetleń. Mamy trzydzieści pięć subskrybentów. Ojojojojojoj. Dwa, dwa subskrybenci, aż czterdzieści wyświetleń. I love you! Nosy Gaming. Jestem zajęty, przykro mi. Łapka w górę. A tutaj dwie łapki w górę. Wow. Przykro mi, Nosy Game. Jestem zajęty, nie mogę. Tip. Brak energii? Dobra. Pogromcy zjadą naleśniki. Naleśnik na raz. Kończę ten, ten. No, <clears throat> może dzisiaj jeszcze jeden będzie odcinek. Nie wiem. Na razie, na razie to koniec. Cześć, pa i czołem.